Kolejna produkcja, którą recenzuję z gatunku przeglądarkowych gier RPG, w których walka odbywa się w turach. Ciekawe, jak duże jest zapotrzebowanie na takie produkcje, jeśli powstają jedna na drugiej i każda ma po parę dziesiąt serwerów. Siemka wszystkim, jestem Królik, a to jest wideo recenzja gry League of Angels zrealizowana dla portalu mmorpg.net.pl. Żeby nie było niejasności, recenzuję produkcję, którą wydaje AMZ Game. A mówię to dlatego, że Game 321 też ją wydaje. Z tą samą nazwą i do tego z większym rozmachem. Ale po prostu wygodniej mi było grać u AMZ, więc dlatego tak wyszło. Zacznijmy jednak, czym jest ta produkcja. Ze wstępu wiadomo, że to kolejny kuzyn Bleach Online, Ultimate Naruto czy Demon Crusade. Pewnie szokiem dla większości z was będzie to, że w grze sterujemy aniołem. Fabułka jest banalna, jak to bywa w tych produkcjach. Jest ona skierowana przede wszystkim na gameplay, który spisuje się całkiem okazale. Fajne jest to, że mimo symulacji walk i tego, że nie mamy żadnego wpływu na przebieg walki, musimy dojść do przeciwnika, ruszając z naszym bohaterem w lochu. Prosta rzecz, a daje fajny efekt. Także możemy zbierać monety, które wpadają z przeciwników poprzez najechanie na nie, tak jak w niektórych grach ekonomicznych. Levele biją się tutaj przeraźliwie szybko, po paru questach spokojnie mamy 15 czy 20 level. Ale dzięki temu nasza drużyna ciągle się rozwija i zwiększa swój battle rating, więc nie musimy bić jakichś stworków 200 razy, żeby wypadło nam to, czego potrzebujemy. Rozwój jest szybki, konkretny i zdecydowany. Jak już kiedyś wspomniałem o innej produkcji podobnej do tej, nagrody w tych grach są dawane za wszystko. Za 5 minut online, za wejście do gry, za osiągnięcie czegoś, co i tak osiągnęlibyśmy, robiąc questy. Jest to fajne i miłe, ale no kurde. Jak mam 15 tysięcy golda po 15 minutach gry, to czuję się jak cheater. Albo kolega admina. Moim zdaniem można by to zrobić jakoś inaczej, ale może po prostu nie ma innego lepszego wyjścia w grach RPG w przeglądarce i każda produkcja musi tak przyciągać uwagę graczy na dłużej niż minutę dziennie. Nie wiem, moim zdaniem to dziwne. Jeśli jeszcze nie zauważyliście po gameplayu, który macie przed oczami, to gra rzuca w nas multum opcji rzeczy do roboty, a to może jakieś enchantowanie, a to może wyścig wyrm, a może sobie coś ulepszysz. Na początku ciężko się w tym wszystkim połapać, ale dzięki dość dobremu samouczkowi i dawkowaniu tych opcji idzie się w tym odnaleźć bez szukania poradników w internecie.
A i są mounty, które prawdę mówiąc dają tylko skill i zwiększają statystyki i dodają wygląd niczym w Tibii. Sama gra jakoś nie powala innowacyjnością. Jeśli ktoś grał w inne podobne gry tego gatunku, to na pewno nie będzie zaskoczony. Sądzę nawet, że poczujecie się jak w domu. Będąc uszczypliwym, mogę nawet stwierdzić, że zmieniają się tylko szaty graficzne. Ostatnio grałem w Demon Crusade i graliśmy tam demonami. Gram teraz w League of Angels i gram aniołami. Ale chodzi o jedno i to samo. Standardowo już powiem, jak się mają mikropłatności. Zbroja Angel of Death kosztuje 1688 diamentów. Żeby kupić taki przedmiot, musimy zakupić pakiet 2000 diamentów za 20 dolarów. 20 dolarów to na dzień obecny około 67 zł. Jak dla mnie to całkiem sporo jak dla zlepek pikseli. Ale jeśli gramy dość długo i chcemy wesprzeć twórców, to jak najbardziej warto kupić. Co mogę powiedzieć o grafice? Na pewno to, że jest skonstruowana, żeby szybko się nie zestarzała i na pewno jest skonstruowana tak, żeby robiła wrażenie. Ponieważ jak na grę przeglądarkową całkiem ładnie wygląda oraz animacje są płynne i cieszą oko. Jeśli miałbym dać ocenę grafice, pewnie byłoby to 8 na 10. Więc nasze oczy możemy nacieszyć śliczną grafiką. A co z uszami? Niestety tutaj nie jest tak kolorowo. Moje uszy krwawiły od muzyki, która ciągle brzmiała, jakbym prowadził walkę w jakimś Ryzenie. Niestety musiałem ją wyłączyć na rzecz muzyki puszczanej z YouTube'a. Ocena 2 na 10. Można jej słuchać tylko na głośnikach i to w momentach, kiedy niezbyt angażujemy się w grę, a chodzimy na przykład po domu i sprzątamy. To jedyny moment, w którym mogłoby to sobie lecieć. Gameplay? Gameplay to to, co znamy z innych produkcji z tego gatunku. W zasadzie jeśli ktoś lubi grać casualowo przez 30 minut dziennie, to gra dla niego. Jeśli jesteś bardziej hardkorowy, to lepiej zainstaluj sobie Might and Magic Heroes 3 bądź Heroes 6 i będziesz miał podobny feeling z gry, tylko że bez mikropłatności. Z dobrą muzyką, z porządną fabułą oraz z bardziej rozbudowanymi funkcjami. Gameplay oceniam na 5 na 10. Załóżmy, że gra ci nie działa, bądź niezbyt spodobał ci się motyw z aniołami. W co możesz wtedy zagrać? Polecam Demon's Crusade, moim zdaniem najfajniejsza gra z tego dość specyficznego gatunku, oraz Ultimate Naruto dla fanów Naruto oraz Bleach Online dla fanów anime Bleach. Oceny na innych serwisach wahają się między 4 a 5 na 10. Jako że oceniałem każdy aspekt z osobna, wyliczymy z nich średnią. Grafika 8 na 10, muzyka 2 na 10 i gameplay 5 na 10. Jeśli dodamy wszystkie oceny, podzielimy je przez 3, wyjdzie nam 5 na 10. I to nasza ocena tej produkcji. Jest to dobra produkcja? Myślę, że tak, ale niewystarczająco dobra, by przyciągnąć kogoś na dłużej niż tydzień. Jeśli generalnie nie macie w co grać, a chcecie czasami sobie zmarnować przy czymś czas, to produkcja dla Was. Jeśli nie, raczej lepiej trzymać się z dala od League of Angels.
Dziękuję za obejrzenie tej wideo recenzji. Zapraszam również na portal mmorpg.net.pl po newsy ze świata gier MMO i MOBA.